Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Plague Inc. Evolved Multiplayer. Ponownie zagramy sobie Diavoll plus AZ Meron.
Tak, standardowe combo. Tym razem dwa parasite'y. O, już myślałem, że mi się coś zepsuło z grą. W każdym razie startuje gra i podzielimy się tak jak zwykle, czyli ja na północ, a AZ na południe. Z parasitami jest o tyle dobrze, że jeżeli wybijemy porówno swoje części świata, to będziemy dostawali bardzo dużo DNA, więc to powinno nam w miarę pomóc to rozegrać. Oczywiście liczymy na jak najszybsze zakończenie. Już pauzuję.
Dobra. Poprzednio nam nie pomogło, natomiast no też nie ukrywamy, że jesteśmy po dosyć długiej przerwie od gry, więc <laughs> no sami rozumiecie.
No właśnie.
Widzę, że od razu wziąłeś ptactwo na drugi poziom.
Nie, na pierwszy. Jeszcze mnie nie stać na drugi. Muszę jeszcze zebrać podstawowe DNA z bazy. Z kraju.
Dobra. Będziesz musiał mi to w takim razie bardzo szybko oddać.
Oczywiście, jak tylko będę mógł.
Co tutaj jeszcze? Czekaj, ja się sobie tu poobserwuję, jakie mam kraje na zachodzie. Na zachodzie mam kraje suche. <clears throat> Tak, to są kraje suche. No to mogę wziąć już pyłki. To mi teraz jeszcze nie pomoże, natomiast już niedługo. Startować?
Tak, oczywiście.
Dobra. W takim razie lecimy.
Aha, fajnie. Ja mam ten bonus, ale ty go nie masz. Pewnie, że tak.
Właśnie zauważyłem go. Właśnie to zauważyłem.
Jasne.
Mam nadzieję, że jakiś błąd.
O, jest i ten twój bonus. Okej.
To chyba się nie pojawia do momentu, dopóki nie ten.
Nie wyewoluujemy drugiego poziomu.
Ty nie masz mutacji. Tak, nie masz mutacji żadnej.
Mhm. Dobra, oddałem ci już ptaki, możesz je już brać.
Dziękuję. Dobra, jeszcze 4 DNA.
Ja idę prosto w leki i od razu na drugi poziom je ładuję. Nawet nie biorę na razie odporności na zimno. Jeszcze to mi się nie przyda aż tak bardzo jak te leki.
Jak tylko będziesz miał samoloty, wyślij mnie do Afryki.
Mhm, tak. Będę pamiętał.
Do Afryki Zachodniej.
Chyba że, no tak, sam się nie dostaniesz.
Okay.
Już nie grzyb, sorry.
Nie, do Afryki Środkowej oraz do Ameryki Środkowej. Dzięki temu powinienem się rozprzestrzenić na wszystkich tych kontynentach.
Afryka Środkowa? Okej. Mhm, dobra. Zaraz będę miał leki na drugi poziom. Ty, jak rozumiem, też chcesz leki.
No tak, ale na pierwszy i to dopiero później.
Dobra, to na razie sobie zostawiam je na dwóch poziomach. I idę pod samoloty w takim razie. Żeby to już było.
Dobra.
Jeszcze potrzebuję trochę DNA, więc jeszcze będziesz musiał poczekać. Na razie się strasznie powoli rozwijam. Nie wiem dlaczego. No dobra. Nudności. Niedobrze.
No cóż, w takim razie ja zostanę na nudnościach, bo ty idziesz pod dysenterię, nie?
No, za chwilę będę musiał.
Dobra, to w takim razie fajnie by było, jakbyś poszedł tą drugą ścieżką. Bo nie chcę tracić tych DNA jeszcze. Jeżeli by się na przykład jakieś tam inne wyewoluowały, to żeby mieć to.
Pewnie. To znaczy pocenie się daje tobie pewne bonusy, natomiast ja zawsze chodziłem generalnie przez tą ścieżkę od lewej.
Pocenię się, no. Mhm. Okej, 28 punktów DNA, jeszcze 4 tylko potrzebuję, jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę i będziemy mieli już samoloty i od razu ciebie wyślę do Afryki i do Ameryki.
Powiedz mi, czy ty masz jakąkolwiek śmiertelność? Nie, prawda?
Zero. Zero, kompletne zero.
Jak klikam na śmiertelną kradzież, to mi się pojawia, że dostanę trochę tej śmiertelności. I to jest taka ilość, że mi się nie opłaca jakby iść do dysenterii.
Mhm. U mnie też to jest, że jeżeli od ciebie ukradnę, to troszeczkę tam dostanę. Nie wiem, jak to do końca działa w sumie.
Dobra, to ja chyba to zrobię. O mój Boże, jakie piękne geny dostaję. Jakie piękne mutacje.
Co ty tam mutujesz?
Dostałem już ból głowy, krwawienie podspojówkowe.
Uuu. To fajnie, to bardzo przydatne. I to w sumie nie są takie tanie geny, więc...
Idealnie po prostu.
Od razu ci to też daje szaleństwo? Chyba tak, chyba już masz szaleństwo, nie?
Nie, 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 ale już mogę brać.
No właśnie, o to mi chodziło.
Oj, nowa niepokojąca choroba.
Wykryto cię.
Co?
Ciebie wykryto.
Czemu nie wykryli? No pewnie, dobra, przez dotkliwość.
Masz 6 ode mnie dotkliwości, a od siebie też coś tam na pewno masz, nie?
No to też trochę mam. Dobra, biorę śmiertelną kradzież w takim razie. I robię am.
Mhm, okej. No, powoli, powoli, ale to musi się rozpędzić, nie?
No, powoli to am.
Bo to musi zadziałać dopiero ten gen.
Mhm.
Zawsze tak jest.
Dobra, idę do szaleństwa w takim razie.
Ameryka Środkowa, to miałem zrobić. I jeszcze to, okej. Już jesteś? W obydwu tych miejscach, do których tam chciałeś się dostać. O, ja też dostałem pocenie się, super.
Dobra.
Z przypadkowej mutacji, więc świetnie.
Dostajesz też sporo DNA. To ci mogę powiedzieć na pewno.
Tak. Pierwsze laboratorium. Zaczyna już się robić.
Pierwsze laboratorium, no wysyłaj mnie albo siebie.
Ale jeszcze nie wiem, gdzie jest. I to jest ten problem.
No wiem, wiem. Czekamy.
Australia. Dobra.
Australia, no twój rejon.
Już lecę. Już lecę tam. Nie wiem tylko, czy się rozwinę. Dobra, powinno być ok. Powinno być ok.
Odporność na leki.
Już. Już jest twoja.
Mhm.
Czekaj, czekaj, masz... Aha, no tak, masz bonus, dobra.
Wziąłem ten bonus od razu.
Mhm.
Stwierdziłem, że olewam. Teraz zrobiłem po prostu, że ukradłem od ciebie śmiertelność, żeby nie brać dysenterii, bo jest za droga i wziąłem bonus do śmiertelności. Działa pięknie.
Mhm, no to super. Bardzo dobrze, dlatego że musimy jak najszybciej. W sumie mi się tylko przyda to DNA. No, ty nie dostaniesz go jeszcze.
Dostaję za samozabijanie.
No tak, to wiadomo. Ale nie dostajesz z tego pasywnego, nie? Kolejne laboratorium, kurczę, no.
No, no nie.
Niedobrze.
Ty powinieneś jak najszybciej starać się zająć Chiny i mi oddać te DNA.
Mhm.
A ty nadal nie masz odporności na zimno. Brałeś to pod uwagę? U Chryste, panie!
Co się stało? <laughs>
Dysenteria mi zmutowała randomowo, nie zauważyłem.
Dysenteria to chyba dobrze.
Tak, ale zobacz, co się stało, ile ma zarażonych.
Aha! Nie masz... Ooo, 6 milionów! Właśnie, ja tak się zastanawiam, co się dzieje? Czy ty to planowałeś, czy co?
Nie, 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 <laughs> to tego nie było w planie.
Okej, no dobra. W każdym razie dobrze, że to zauważyłeś. Zaraz przyda się bonus do zabijania na Niemcy, jak będziesz mógł. Bo będę miał zaraz martwicę.
Za moment będzie mnie stać.
Tylko jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ja ci powiem kiedy. Bo jeszcze nie mam tej martwicy. A za wcześnie, no to by był na nic ten bonus.
Kurwa, przestraszyła mnie ta dysenteria.
Okej, dobra. Już możesz. Jak cię stać, to stawię na Niemcach.
No, kosztuje na razie 3 DNA.
No to wartościowe jeszcze. Kolejne laboratorium. Niedobrze, bo już mamy 3 laboratoria.
2. Znaczy, dobra, trzeci powstaje w tym momencie.
Na mnie!
<laughs> Na ciebie!
<laughs> Yeah! I od razu powstało! I w Japonii! Jasne, dobra, to ja już tam lecę. Poradzimy sobie z tym. W Australii się zaraz rozwinę, także zniszczę to laboratorium. W Japonii, no dobra, powinno pójść. Jestem też już w Chinach. Zaraz wezmę sobie szczury na drugi poziom. Za 2 punkty DNA.
Muszę przyznać, że jest to dla mnie problematyczne, żeby się rozprzestrzenić na świecie.
Mhm. No, nie wiem w sumie. Może przez ten błąd, nie? Chyba tak.
Mam nadzieję, że to to. Dobra, stawiam kolejny bonus na Niemcy.
Nie pękło to laboratorium? No właśnie, teraz idzie szybciej.
Nie.
Świetnie.
Masz małą śmiertelność, stary.
No tak, ale mam... Aha, no właśnie, dlatego, że ten bonus działa tak, że jeżeli nawet ja nie mam żadnej śmiertelności, to tak jakby daje mi chyba ujemną tą śmiertelność i ja potem to muszę zrównoważyć, bo wydaje mi się, że martwica dawała troszeczkę więcej jednak.
Możliwe, to miałoby sens, ale to i tak było dla mnie na tyle warto.
Filipiny.
O Jezus Maria, Filipiny. Ej, zaraz padniesz.
No właśnie widzę, że to strasznie szybko idzie, ale...
Dlaczego to idzie na ciebie?
Dlaczego się pytasz?
Dlaczego?
<laughs> To jest oczywiste, ta gra mnie nienawidzi.
Dysenteria, dobra, biorę dysenterię i znowu ściągnę ich na siebie. Przecież to jest niemożliwe, żeś ty miał większą śmiertelność ode mnie.
Okej.
O Jezus Maria.
No nie mam.
Przepraszam, musiałem to zrobić.
Bardzo dobrze. Ten bonus będzie pięknie działał, a ten jeszcze piękniej.
Hu, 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 hu. Kupa śmiechu.
Masakrujemy, masakrujemy ich i kupa trupów swoją drogą.
Dobra.
Japonia, zaraz przyda się bonus podwójny najlepiej.
Na Filipiny też niedługo.
Już możesz na Japonię stawiać. Na Filipiny zaraz ja postawię.
O Chryste Panie, o Chryste Panie, szybko trzeba.
Afryka. Afryka.
Trzeba szybko zniszczyć na ciebie laboratoria. Co? Co się stało z Afryką?
Nie ma Afryki.
Filipiny, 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 Filipiny.
Nie ma żadnej Afryki. Nigdy nie było żadnej Afryki. Objawy, dobra.
Zabijać murzynów. Dobra. Dobra, wszystko jest pod kontrolą póki co.
Na razie jest okej, na razie jest okej. Będzie na pewno zacięta rozgrywka.
Mnie tam leczyć mogą. Mnie tam leczyć mogą. Dobra, postawię na Brazylii bonus, żeby szybciej ją wybić. Może znowu sfokusują się na mnie. Sfokusujcie się na mnie, cholery.
No właśnie, kolejne laboratorium na mnie, dlaczego?
Dobra, jest. Nie wiem, no.
86%. Zostało mi 30 dni życia.
USA i Kanada.
Zostało mi 30 dni życia.
Cicho, nieprawda. No z powrotem się sfokusowali na mnie. Laboratorium powstało na mnie.
19 dni życia.
Tak źle jest.
16, 15, 14, 13. <laughs> Nie mogę, <laughs> nie stać mnie.
Przetasuj!
7, 6, 5. Dobra, żartowałem, stać mnie. <laughs> Mam jeszcze 50 dni życia. <laughs>
Zróbże z tym coś!
Nie mogę! Nie stać mnie jeszcze.
Co się dzieje? Mać.
Jeszcze nie dostaję takich dużych wartości, jak powinienem. 40 dni. Dobra, poradzimy sobie.
Laboratorium ma powstać na mnie i tyle.
Na mnie.
Na mnie ma powstać.
A nie, ładuje się na ciebie, ale patrz, zaraz przejdzie na mnie. 100%. 100% przejdzie na mnie.
Ja już nie wiem, jak działa ta gra.
Gdzie jest jeszcze jakiekolwiek... A dobra, na ciebie, okej.
Ej, dobra, bo teraz kolej się z zewnątrz niezabawnie robi.
Ty powinieneś dać radę.
Trzeba zniszczyć Australię. Zniszczyć Australię, zniszczyć Australię.
Nie stać mnie na razie na bonus. Muszę trzymać na przetasowanie. <laughs> Muszę to kitrać.
Dobra. Na 3 laboratoria nie da rady. Nawet te spowolnienie badań nie da.
Ojej. Dobra. Jeszcze raz przetasowałem i znowu 50 dni, jej!
Zrób niewydolność wielonarządową czy coś.
Nie stać mnie.
Chociaż się na coś przydasz.
I nie mam jeszcze Grenlandii, nie mam jeszcze Islandii, USA, Kanady.
No wiem. Wybij się, stary, i tak cię wyleczą.
Tak myślisz?
Tak sytuacja tak wygląda, że cię wyleczą.
Okej. Dobra, to w takim razie adios amigos. Jak to się mówi. I nie dysenteria. Niewydolność wielonarządowa. O to mi chodziło. O, jeszcze więcej śmiertelności. O, laboratorium na Grenlandii, jak fajnie.
Nie ma za co. Kurde, mać.
<laughs> Stać się na bonus do zaraźliwości?
Nie. Za mało DNA mi dajesz.
Zaraz dam ci więcej, spokojnie.
Zaraz to ciebie nie będzie, stary.
Damy radę, spokojnie. Ja jeszcze, człowieku, zdążę na tych 8 dniach wybić całą Islandię i Grenlandię. Zobaczysz. 5, 3, 2, 1.
To jest dosyć istotne, żeby zniszczyć Nową Zelandię.
Ojej, nie ma szans.
Oj nie.
Leczą mnie.
Australia, proszę, chociaż ty. No nie, <laughs> wyleczyło.
Ho, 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 zrobię tak.
To jest koniec, koniec, ja się tam nie dostanę.
Nie. Jeszcze nie. Nie spiesz się tak.
Się zgrywa z tą grą, naprawdę.
Patrz na to. <laughs> Patrz, kto żyje, a kto umiera. <laughs>
Cicho bądź.
No patrz! Nie żyjesz!
Widzę. Ja wiem. A co ja poradzę na 4 laboratoria? No dobra, chrzanić tę grę.
Jest dobrze, jest dobrze. Ja żyję. To się liczy. 200 dni mi zostało.
Gdzie te czasy, kiedy robiliśmy to w 716 dni i wygrywaliśmy? Aaaa!
Jest dobrze. Naprawdę. Zostało mi 200 dni życia. Na spokojnie. Wycofałem sobie tą niewydolność, bo to troszeczkę za szybko jednak szło, a chcemy to jeszcze przecież wygrać.
Nie? <laughs>
<laughs> Chyba nie do końca.
Chyba tak.
Chyba nie do końca.
Chyba damy radę.
Coś mówiłeś, że zdewoluowałeś? Zdewoluowałeś niewydolność, tak?
Jak śmiesz. Jak śmiesz! <laughs> Zostało mi jeszcze 166 dni życia. Damy radę. Na spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Wyklikani. Dobra, USA się rozwija. Jest okej. Boję się teraz powiedzieć, gdzie się rozwijam, bo zaraz mi AZ rzuci bonus do śmiertelności. <laughs> Czekaj, 54 dni, na spokojnie. Damy radę, jeszcze sobie wezmę ślepotę.
Proszę.
Damy radę, damy radę, damy radę, spoko. Jeszcze mam 160 dni życia.
Tylko mam tak wrażenie, że strollowałeś tę grę.
Oczywiście. Ta gra ze mną nie wygra, nie ma takiej opcji. Ja pokonam tą grę, dlatego że...
Pokonałeś tą grę i nie masz kraju startowego i nie masz DNA z kraju startowego.
No tak. Ciekawe przez co. Ciekawe co tu robi ten żółty bonus.
Ciekawe dlaczego.
<laughs> Francja jeszcze stoi. 4 miliony, powinni dać radę.
Jaki bonus?
Nie wiem, taki żółty pulsujący bonus. Ciekawe skąd on się bierze.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
<laughs> Możesz mi odstąpić odporność na ciepło?
Nie, dobra. Tak.
Jeszcze bym powalczył chwilę.
Mogę ci odstąpić ten, uodpornienia genetyczne. W sumie i tak to zrobię.
Czy są mi to... A no tak, 200 dni, okej. Spoko. Jeszcze powinniśmy dać radę.
No walcz, walcz.
Będę walczył do końca. To będzie trwało 2000 dni, ale będę walczył do końca.
Laboratorium powstaje. Ciekawe gdzie. Meksyk.
Mexico, okej. Tam jestem i tam się rozwijam w miarę, więc okej. W porządku, mi to pasuje. O, nawet jeszcze to dałeś. Bonusik. Pięknie, dzięki. Super.
Nie ma za co.
170 dni. To tym już się raczej nie martwię, bo to już jest takie bezpieczne chyba. Dobra, idę pod szaleństwo. Co to? Ile? 60, dobra. Stać mnie. Ważne tylko, żebym się nie wybił, bo jeszcze muszę się dostać na wyspy.
Nie pomogę ci.
Mhm.
Z tym.
A powiedz, ty cały czas dostajesz DNA za ciała?
Tak, cały czas.
O, to super.
I to sporo.
Mhm. Stać się na samoloty? Czy niezbyt?
Nie. 76 DNA.
Okej.
Nie ma takiej opcji. Wyślij się do Saudi.
Sauda, no tak. 30.
Pamiętaj też, że ta cała Afryka to ona niby taka wykrwawiona, ale tam nadal w niektórych krajach są ludzie.
Wiem, widzę ludzi. Mhm, widzę, widzę. Tak samo jest Nowa Gwinea. Filipiny chyba też już. Nie, dobra, zero. Okej. Chociaż tyle.
<clears throat> No akurat Filipiny nie.
Arabia powinienem dać radę. Teoretycznie wszystko jest do zrobienia. 90 dni, no ale to laboratorium jak pęknie to... Ale nie, wybijam się tam, wybijam się w tej Arabii.
Kurwa mać.
Niedobrze.
Pośpieszyłem się w Meksyku.
W Meksyku? Dobra, w Meksyku dam radę, tylko wybijam się w Arabii. To jest ten problem.
Nawet z bonusem.
No właśnie, nawet z bonusem. Mam już nawet drugi poziom odporności. O dobra, teraz idzie do przodu. Teraz jest okej. Tylko ważne, żeby mnie nie wyleczyli.
Karaiby.
Jesteś w stanie jeszcze zrobić genetyczną ofiarę? Nie powinna być droga.
Średnio... Czekaj. Mogę zrobić za chwilę.
Okej. To przyda się na pewno, bo ja już mam obydwa przetasowania wrzucone i...
Mhm.
No, to jest ten problem. Arabia Saudyjska idzie do przodu, ale za wolno. Dobra, weźmy tak.
Masz genetyczną ofiarę w takim razie.
Okej, dzięki. Świetnie. 200 dni znowu, jesteśmy na bezpiecznym pułapie, jest okej. Bonus by się jeszcze raz przydał na Arabii, bo muszę się tam rozwinąć do jakiegoś tam 2000 powiedzmy ludzi. O właśnie, świetnie, dziękuję.
Jest cholernie drogi już teraz, więc trzeba go używać rozważnie.
Karaiby. Mhm. Madagaskar, wybiłem się tam, a tam specjalnie poleciałem.
Islandia.
Islandia zginie.
Na Madagaskarze to ja ciebie tak jakby ten...
Wysłałeś mnie tam, ale się wybiłem. To jest ten problem.
Znaczy, czekaj, gdzie? A Madagaskar?
No właśnie.
Ha, dobra. Sorry, pomyliłem się z Meksykiem. <clears throat> Dobra, wyślę cię na ten Madagaskar w takim razie.
Mhm. Myślę nad wycofaniem martwicy, żeby całkowicie przystopować na razie z zabijaniem, a się rozwijać.
Dobra. Gdzieś się zacząłeś rozwijać tak przy okazji. Nie jestem pewien gdzie. Chyba na Karaibach.
Nie w Arabii. No tak, Karaiby. Zdecydowanie tak.
No, śmiertelności masz trochę za dużo, jak tak patrzę.
Dobra, to wycofuję. W sumie mogę tylko to, więc dobra. Poleciało. Zarażanie jeszcze przez co mogę. 93%. Co jest? Znowu? 3 laboratoria powstały!
Tak, znowu 3 laboratoria. Magiczne 3 laboratoria.
Ojej.
Ale jedno pęka.
Oczywiście, że tak. Gdzie ono jest? Karaiby, tak?
Na Karaibach. Boże, nie mamy już więcej przetasowań.
No ja też nie. Jedyne, co jeszcze mogę zrobić, to krwawienie podspojówkowe i ból głowy. A nie! 200 dni! A, to spoko. To jest okej.
Co? Okej.
200, 250 dni z jakiegoś powodu.
Madagaskar, znowu się wybiłeś?
Wiem, widzę, cały czas to widzę. Arabia Saudyjska idzie lekko do przodu, ale leciutko, tak dosłownie.
Ej, ja cię nie mam skąd wysłać w ogóle do ten.
No, tylko z Arabii.
Do Madagaskar.
Tylko z Arabii. A ja i tak sobie tam nie poradzę na tym Madagaskarze. Co to jest? Livestock. Dobra.
Fu, no i tyle.
56 dni. Znowu, gdzie powstało? Libia, oczywiście.
Libia, Libia.
Zasrana Libia. Wszędzie mnie chcą leczyć. 50 dni zostało.
Czemu nie poprosiłeś o livestocka? Mógłbym ci go odstąpić.
To już za późno, już i tak go mam, ale teraz widzę, że to przyspieszyło wszystko. Powinno być ok. Może damy radę jeszcze. Tylko musimy jeszcze ogarnąć, w których krajach w ogóle mnie nie ma, nie? Madagaskar, znowu się wybijam. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia po prostu. Co się z tym wszystkim dzieje. Arabia Saudyjska, zaraz podrzucę tam bonus.
Jeszcze czwarte laboratorium powstanie zaraz.
Nie powstanie, nie ma już szans. Nie ma nawet gdzie chyba powstać. Wszystkie kraje są już tak zmasakrowane.
O.
Bo to musi być tam jakiś procent ludności, nie? Chyba tylko na Nowej Gwinei jeszcze może. Ale 80 dni, powinno być ok. Wrzucam jeszcze na Libię ten bonus. No, chyba będzie ok. Ważne, żeby rozbić chociaż jedno z tych 73 dni. Mam 99%, a jeszcze mam 100 dni do życia, nie? Powinno być ok. Ale już nie mam żadnych objawów, które mogą mnie jeszcze uratować. Madagaskar, dobra, rozwijam się.
Trade.
Jeszcze jeden bonus, dasz radę?
Tak.
Okej. Powinno to już uratować. No właśnie, o to chodziło. 99 dni, ale 200 jeszcze do wyleczenia. Okej.
Damy radę. Czekaj.
Już mi się kurde pieprzy. Na Nowej Gwinei się rozwijam. Okej. Jeszcze zostało Kazachstan, ale to tam malutko, to ja się tym zajmę.
Peru, Boliwia, Ameryka Środkowa, Turcja, Maroko, Angola, RPA, Botswana, Zimbabwe, Iran, Kazachstan. <laughs> To brzmi jak dobry plan.
Masakra. Masakra.
Damy radę.
Nie mogę się wybić. To jest ten problem. Sudan. Kazachstan. No dobra, z Azji Środkowej spróbuję.
Wybijasz się w Madagaskarze znowu.
Wiem, wiem.
Znowu się wybijasz na Madagaskarze.
Co jest, kurczę, z tym Madagaskarem? Już się tam rozwijałem, a... Kurczę, no. I nie mogę teraz wycofać objawów śmiertelnych.
Czemu?
No bo wszystkie dają mi odporność.
Aha, okej.
<laughs> Nie jestem w stanie, nie ma szans, bo od razu by mnie wyleczyli.
Czekaj. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co to możesz jeszcze zrobić.
Mogę wyrzucić z siebie guzy. To jedyne, co jeszcze mogę.
Możesz, czekaj.
I tyle.
Aha, już mam śmiertelną kradzież, okej. Możesz mi oddać śmiertelność. Dobra, ej, czekaj. 20-30 tysięcy zarażonych na Madagaskarze.
Okej, może się udać. Może się udać z tym Madagaskarem. Staram się nie wybijać jak tylko mogę. Irak jest. Afryka Środkowa jest.
Peru się rozwijasz.
Angola. Ale ta Afryka, kurczę, no nie rozwijam się tam kompletnie.
Dobra, weź ode mnie krew.
20 punktów, zaraz będę miał. Cały czas tak patrzę na to badanie.
Pyłki i humid.
5 lat, ale nie wiem, czy to się uda. Pył i...
Już
Tak, jasne. Jak tylko będzie mnie stać, to obydwa wezmę.
pył i krew.
Znowu guzy. Nie wiem, czy te guzy mi nie popsują trochę szyków.
Dobra, gdzie kolejne laboratorium powstaje?
Afryka Środkowa, powoli się rozwijam, utrzymuję się. Tak to wygląda przynajmniej.
7. <laughs> Angola, Afryka Wschodnia, zabijam się. Dobra. Już mam maksymalnie rozwinięte zwierzęta. Ekstremalna zoonoza już mam.
O, okej. No to nie miało w sumie dużo sensu. Zniszczyłem ostatnie laboratorium na ciebie.
No i świetnie. Już żadne nie powstanie. Niemożliwe to jest. Nie ma już żadnego kraju, który miałby wystarczająco dużo osób. Ale... <laughs> No, nie jest... Jest dziwnie, tak powiem. Naprawdę jest dziwnie. Mam już krew na drugi poziom. Ale ta krew wiąże się też z pewnym ryzykiem, że wyewoluuje objawy.
Pff, no ty powinieneś cały czas mieć dużo DNA za mnie.
Dostaję, ale to nie jest aż tak dużo. To jest ten problem.
No wiem. Gdzieś powstaje laboratorium. Ciekawe. Ciekawe.
No, ciekawe gdzie. Nie wiem, który jeszcze kraj może mieć laboratorium.
Peru?
Afganistan. 100%. Albo Nowa Gwinea. Jeżeli Nowa Gwinea, to wszystko w porządku, bo to będzie proste.
Czy no Peru też ma... Czekaj, ilu to jest ludzi? 2 miliony.
Azja Południowo-Wschodnia, to będzie to. To wygląda, że w Azji jest mało, ale w Azji jest bardzo dużo ludzi, na pewno.
22 miliony, tak? Bo to jest ludny rejon.
No właśnie. Ameryka Środkowa, rozwijam się powoli, ale jakoś. Boliwia jest okej. Gdzie to laboratorium? Nie powstaje. Nie pokazuje mi już status badania, w ogóle nie ma. Nie ma statusu badania. Chyba jest okej.
Okej.
Kazachstan, wybijam się. Cholera.
Maroko, Algieria. Algieria? Nie, coś mi się pomyliło. Australia.
I teraz jest taka spokojna, metodyczna gra, to jest takie najbardziej...
2020 rok, stary. Zdajesz sobie sprawę, co to oznacza.
Tak, zdaję sobie sprawę z tego, co to oznacza. Najgorsze jest to, że jeszcze nie wygrywamy.
<laughs>
To jest okrutne.
Aż 99% badań.
Ale już mnie nie wyleczą. Już nie ma statusu badań.
Wiem, że... Wiem. Ty sobie... Czekaj, kurde. Wyślij się do Kazachstanu.
Nie stać mnie. Mam bonus.
Mój samolot kosztuje 22 DNA.
Mój kosztuje 40. To jest smutne. Ale ta ekstremalna zoonoza działa jednak.
Jak?
Bo dostaje się do tych krajów, w których mnie nie ma nawet.
Aha, okej.
Powoli.
Może te laboratoria próbują powstać, ale nie mają gdzie.
Nie mają. Już nie ma szans po prostu na laboratorium. Jeszcze Egipt.
Kazachstan. Kazachstan, ej, czekaj, bo ty się wybijasz w Kazachstanie nawet z bonusem.
Ale teraz się już nie wybije. Nie ma szans, żeby się z podwójnym bonusem wybijało.
<clears throat>
Nie rusza nawet do przodu. <laughs> Wybijam się.
Chyba widzę.
Jakim cudem?
<laughs> Z podwójnym bonusem.
A, guzy. Zasrane guzy. Cały czas te guzy. Cały czas. Za każdym razem. A to już nawet mi nic nie daje. Jedyne, co mogę jeszcze zrobić, to iść w objawy.
I Australia też się wybiłeś. Australia też się wybiłeś.
Ojej, niedobrze. Nie mogę wziąć nic, co daje mi zabójczość, ale muszę znaleźć jakiś objaw, który mi da zakaźliwość. Jest to możliwe w ogóle? Jeszcze? Dla mnie?
Nie wiem, o Boże, jeszcze Afryka Wschodnia.
Tam się dostanę. Chociaż nie, wybijam się.
No, ale wybijasz się, więc...
Mam już maksymalną zoonozę, nie wiem co...
Może martwica, tak szczerze, bo z tego co mi wiadomo, to tam nawet ciała.
Tak już. Tak, tak. Mhm.
A cześć, chyba to nie jest chyba dobry pomysł.
Musimy spróbować, no nic innego nam chyba nie pozostało, nie?
Znaczy no, stawianie wszystkiego na jedną kartę.
Tak zróbmy. <clears throat> Jak tylko będziemy stać, a zaraz mnie będzie stać, to tak zrobimy. No cóż.
Najwyżej się wyjebiesz na głupi ryj.
O, tak będzie.
O Boże, patrzę na te... <laughs> Wziąć wszystkie możliwe objawy.
Najgorsze jest to... O, kolejne laboratorium. Ciekawe gdzie. Ojej. Nie wiem, Azja Południowo-Wschodnia, ale to się od razu rozsypie. To nie.
No nie, bo one próbują powstawać.
Wziąłem tą martwicę, ale chyba działa. Chyba działa. Chociaż...
Gdzie? Gdzie działa? Bo nie widzę.
No nie wiem właśnie. No nie, <laughs> nie działa. Nasz genialny plan.
Masz genialny plan, wybiłeś się w Azji Środkowej.
Dobra, to już chyba nic z tego nie będzie. Przyspieszmy to już na maksa, bo to już nie ma sensu. Chyba się poddaję. Chyba mi wystarczy. <laughs>
Trzeba walczyć!
Nie, nie walczymy, koniec!
Stój! Stój! Nie.
Dobra, to tak możemy sobie siedzieć do jutra, nie?
Nie, czekaj! Czekaj, ja mam plan.
<laughs> Jaki masz plan?
No nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest dobry plan, patrzcie.
Odmutuj, pozbądź się tej... Boże.
Ups.
No coś ty zrobił.
<laughs>
Nie zrobiłeś tego. Niewydolność wielonarządowa.
Tak, tak właśnie, niewydolność. Ale mam cały pasek zaraźliwości. To jest chociaż tyle. O, cofnęło się nawet badanie.
<laughs> Nawet badanie się to...
Fajnie, o 1%. Okej, spoko.
Nie jestem pewien, co to oznacza. Bliski Wschód.
Tak
Co się dzieje na Bliskim Wschodzie?
się rozwijam, nie rozwijam, tak jakbym mógł, ale nie mógł.
Nie rób tego.
O, dobra. To jeszcze uratujmy Bliski Wschód na chwilę. Może. Nie. Nawet z podwójnym bonusem. To nic nie daje. To jest zbyt silne.
No cóż. 1% ludzkości! Nie. To będzie ten 1%. To będzie ten 1%. 1623 dni. I to jest 1%. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, naprawdę. Jeżeli oglądaliście to do końca, to normalnie macie mój pełen szacun. Macie pełen szacun za oglądanie tego do końca. Dziękujemy wam za uwagę i zapraszamy was do oglądania następnych odcinków, które nie będą już takie długie, mam nadzieję. No chyba że będziemy starali się wybić 1% świata przez 1000 dni. No, do zobaczenia w następnych odcinkach.